I tak zupełnie szczerze, wy jesteście po prostu najlepsi. Autentycznie, ja tak kocham czytać te komentarze. <laughs> Powiem tak, tak kocham czytać komentarze, że od tej zajebistości przestałem je czytać na, na chyba kilka miesięcy. Przez trzy miesiące nie przeczytałem żadnego komentarza, który napisaliście. Bo po prostu ja wchodzę w te komentarze i sam myślę tak. Boże, ci ludzie są najlepsi. Naprawdę, ci ludzie są najlepsi. Ja po prostu czuję, że ja nagrywam jakiś film na YouTubie i moją misją w przekazaniu informacji w filmie, który się nazywa XDDDD, XDD, ale jaja XDD, w taki film wchodzi ktoś, kto nigdy nie widział tego kanału. Jest w ogóle niezapoznany z tym, co się kurwa dzieje na tym kanale. On nic nie wie o tym kanale. Jakby. No w taki film se ktoś te, taki klika. I ja na szczęście jeszcze mam tę świadomość, że nie nazwałem filmu na przykład jak zarobić super dużo pieniędzy, kliknij w to z poradnik, tylko nazywam filmy XDD, XDD po to, żeby ktoś, kto ogląda ten kanał, wiedział, że aha, no to on coś tam pewnie wrzucił, coś tam se pierdoli i tak dalej. Ale w momencie, kiedy ktoś jest trochę niezainteresowany, i tak dalej, to on po prostu pominie ten film, bo uzna, a to cringeowe, i, i sejdę stąd, nie? Jakby taka jest misja. Chodzi o to, żeby e, niezainteresowanych nie zainteresować, osoby, które siedzą w community, poinformować o czymś, co się stało, a osoby. No i jeszcze są czasami ogryzki, które przyjdą i losowo kurwa klikną w ten film. I spoko, że chce klikną. Se chcą, to nie se klikną. Jakby to jest publiczna platforma i to jest publiczny kanał, yy, po prostu do którego każdy ma dostęp. I tak dalej. Ale w momencie, kiedy ktoś nie siedzi w tym, nie rozumie tego i jest to dla niego jakieś takie, nie wiem, coś typu, kurwa, czarna magia, to ja nie rozumiem, z jakiego powodu taka osoba Decyduje się na napisanie kurwa komentarza na YouTubie o treści, że film jest kurwa zły. W sensie, że coś w nim jest kurwa nie tak. I zawsze kiedy dostaję taki komentarz, w momencie, kiedy zrobię film XDDD ja pierdolę jest film o tytule XDDDD ale się odjebało xddddd. I pod filmem XDDD, ale się odjebało XDDD. Który trwa 30 sekund I są w nim pokazane Dwa obrazki Ktoś mi pisze, że ten film mało wyjaśnia No to teraz pytanie Czy ten film ma, Czy film XDD, ale się odjechało XDDDD Ma na celu sprawienie, aby ktoś Kto nigdy nie był na Steamie Wszedł na Steama Znaczy, on ma wejść w ten film Popatrzeć na Steama i powiedzieć, wow, to bardzo proste i intuicyjne zarabianie pieniędzy. Wow, ale super. Czy może ten film ma trafić do osoby, która ma możliwości skorzystania z tego sposobu i mówi: Ej, no kurwa, rzeczywiście, mogę zrobić takiego flipa. Nie, nie widziałem go wcześniej, bo tego nie sprawdzałem. Bo uwaga, co jest kurwa normalne, że ludzie, którzy mają. 20, 30, 50 czy 100 tysięcy złotych w ekwipunku Steam. Uwaga. Nie siedzą kurwa cały dzień na Steamie i nie przeglądają każdej skrzynki jak pierdolony pojeb. Jakby po prostu są normalni ludzie kurwa. Są ludzie jak ja i są ludzie normalni. I są ludzie, którzy mówią ciekawe czy na z CSGO 2 istnieje kurwa jakiś abius. Ciekawe. Sprawdźmy to, kurwa. I siedzi taki dzon, zjeb, przez 15 minut i szuka, kurwa, abiuza na skrzyni CS2. I chuj, i szuka. I siedzę, kurwa, i, sz i se szukam. Albo yy, nie przez 15 minut. No to jest to samo, co sticker Capsule 2. Wiecie, co, kurwa, się stało z końców na sticker Capsule 2? Nie wiem, czy nawet powinienem to na filmie na YouTubie mówić, bo to ten, jakby... Siedziałem, kurwa, siedziałem, siedziałem, siedziałem i kurwa znalazłem abiuza i znalazłem kurwa tego abiuza. Jak to jak to zrobić? Na 87% ze Steama? Jak to kurwa wyklaczować? No znalazłem, znalazłem, dlaczego, bo jestem zjebany. O to chodzi. No i o tym będzie ten film, że to tak działa. No i będzie trochę tego. No na początku... Ten małpa. Wejść można, jak se chcecie. Przeflipować, coś przetraderować. Jak Wam się opłaca, tak se róbcie. Jak się nie opłaca, to nie róbcie. Byle żeby Wam się opłacało. To jest najważniejsze. Pamiętajcie o tym. Macie jakiegoś skina, mówicie ło, pewnie warto. To sobie wejdź na Steam, zobacz, czy się go opłaca, wrzucić, i tak dalej. No więc, tak. Cała sytuacja. Ja przedstawię kontekst. Kontekst jest następujący. Jest sobie skrzynia snów i koszmarów. No i ta skrzynia, w momencie, kiedy jest yy, środa czy czwartek, jebie mocno w cenie. Tak? No właśnie, o to chodzi. No i w momencie, kiedy jest prze przeszły tam, yy, przeszła środa czy przeszły czwartek, to istnieją osoby, które robią zakupy na tej skrzyni. No istnieją kurwa takie osoby, istnieją takie osobistości, które wykonują takie yy, akcje. No i teraz tak. A jeszcze odnosząc się do komentarza pod filmem o Glowcasesach. Kurwa, dać komuś 18 tysięcy złotych, żeby se kurwa robił coś w skinach, dać komuś skiny o wartości 18 tysięcy, to jest, nie wiem, jak ktoś mi mówi, kurwa, że to jest dużo, albo coś takiego, no spoko, no może to jest dużo dla kogoś, kto, nie wiem, jest normalny, ale no sorry, <grym> no co ja mogę kurwa powiedzieć, no. Masz, masz, masz se kolegów, to robić dla kolegów takie rzeczy, żeby było spokojnie. No, jakby, no, ten. No, no, tak. I to nie jest tak, że ja nie siedzę, kurwa, na tym i tak dalej. Że wy mu mi powiecie, o to się kurwa zdarza. No, zdarza się, kurwa. Raz na 500 lat. I to wymaga pochwalenia kogoś, że coś takiego robi. O to się kurwa zdarza, albo nie zdarza. Nie wiem. Nideka. W każdym razie, do filmu. No dobra, mamcie sobie taką skrzynkę, tak? No i chodzi o to, że istnieją osoby, na przykład, które są pierdolnięte, trochę, i na przykład mają low ordery na te skrzynki. Co to znaczy? No wiecie kurwa, co to znaczy. No i to jest właśnie to, że ktoś to wie, a ktoś tego nie wie. To znaczy, że jest jakiś pojeb w kurwa swojej głowie, który na przykład w tym momencie albo w tym momencie jak było, to uznał chuj kupuję tę skrzynkę. Chuj kupuję ją. Ale powiedział, a pewnie jeszcze spadnie. I zestawił bajorder na 6,80 albo coś takiego. Ile tych bajorderów wstawił? Kurwa, wszystkie. Tak o wszystkie. Nie wiem, ziomek kurwa siedział na y, pięciu kontach Steam, na każdym miał po 8 tysięcy. powiedział, kurwa, za cały hajs. Wpierdalamy się w to. I tak dalej. No i nagle się okazało, że skrzynka odbiła. On powiedział, dobra, kurwa, nie chce mi się tego anulować. No i powiedzmy, że mija ten okres, mija powiedzmy ten czas. I nagle przychodzi ten reset, który chyba jest tu, tak dobrze mówię. Przychodzi ten reset, przychodzi ten 16 i kurwa każde konto napierdala te skrzynki. Za 6,80. Skrzynki są za 7,50 na rynku, ale całe konto mu napierdala skrzynki po 6,80. O to chodzi. I on nagle ma w tym momencie. Dajmy na to, nie wiem. Rzućmy. Y 5,5 tysiąca skrzynek kupio kupionych za tanio. Po prostu. Zro zrobiło mu się coś takiego. Tak mu się kurwa wylosowało, że takie coś ma aktualnie. I on ma tych skrzynek od zajebania. Zrzućmy taką osobę. Chuj, rzućmy inną. Yy, mamy osobę, która jest trochę bardziej przyziemna. I zrobiła dokładnie to samo. Za 1000 złotych. Yy, jest taka osoba nawet na naszym Discordzie. Jej nick zaczyna się na T, a kończy na L. I, na, I w środku kurwa dosyć podobnie to brzmi. Pozdrawiam takiego człowieka. Nie wiem, czy zrobił to za 1000 zł, czy zrobił to za 2000 zł, bo wiem, że budżet ma y, całkiem pokaźny, z tego co wiem, więc mógłby to zrobić nawet i na kwocie, którą przed chwilą opisywałem. I gdyby to zapostował, nikogo by to nie zdziwiło, że coś takiego zrobił. Po prostu. N Nikogo by to kurwa nie zaszokowało, że gość na pięciu kontach Steam po 8000 na konto nakupił skrzynek na low order. To jest normalne. I nagle się respi kurwa, taki jegomość. No i taki jegomość, powiedzmy, że nie ma tylko tych pięciu kont, tylko ma jeszcze inne pięć, jeszcze inne pięć, jeszcze inne pięć. No to jest to samo, co kupowanie Fewer Caseów za 2,80, nie? To samo. Ktoś mówi, co kurwa, jak Fewer Casey? No tak, no tak. No właśnie, no właśnie. No właśnie. To jest to samo. Jakby. Ten sam mechanizm tutaj działa. Jeżeli chodzi o to. Co kupowanie Fewerkaid'sów za 2,80, czy tam za 2,90. W każdym razie. I takie i takie obrazki było nam dane widzieć. Nie jest to nic dziwnego. Masz takiego człowieka. No i normalnie, kiedy coś kupuje za 680, to on już wie, że jest na plus, nie? On wie, że z każdej skrzynki teoretycznie powinien zarobić 60 grosz. Bo to jest jakby już takie ala w kalkulacji. Jakby to, to, ta przewaga, którą wypracował sobie tym orderem powinna wynosić w okolicach 60 groszy. No i nagle, no i powiedzmy, że on nie sprawdza wszystkiego jak pojeb, tak jak ja, bo on ma co robić w życiu. On po prostu zrobił ten by order i poszedł se spać, poszedł se w pizdu. On po prostu zrobił to, no nie, zostawił to i ma wyjebane. On nie myśli o tym. Za chwilę pomyśli, nie? Kiedyś tam do tego siądzie. Powiedzmy. No i kurwa, nagle pojawia się film Zona XDDDD, ja pierdolę XDDDD, w którym jest pokazane, że względem jego zakupów z ksienia Dreams and Nightmares, kurwa odjebała coś dziwnego. Że tu się po prostu coś odpierdoliło. O to chodzi. No więc taka osoba korzysta z aplikacji kalkulator, ponieważ jest inteligentną osobą i wiedziała o tym, że da się w ogóle na Steamie zrobić takie zagranie. O to chodzi i teraz myśli i rozważa. Hej, jeżeli na tej skrzynce zaszła taka sytuacja, to teraz ja policzę sobie ile to jest wart. Tak? No i mamy jakieś stałe współczynniki dla Steama. Ja, jakieś. Zależy e, co, co kto robi z pieniędzmi i jak tego używa. O to chodzi. Czemu mi się kurwa kalkulator? Kalkulator. Kalkulator. Ej, halo! Kalkulatorze kurwa potworze. Ja jebie. Czajcie, że mi się kalkulator na telefonie nie chce odpalić. Chuj. O, to jest to. A, to niezłe kurwa kopi. Wypiero mi te ósma. I teraz tak dawaj mi kurwa kalkulator. Eee, gdzie jest kalkulator? Jest, znalazłem, udało się. Po miesiącach walki. Mamy sobie, kurwa, tak. 5,8. Oczywiście, od tego trzeba odjąć świat, ale nie będziemy tego robić, żeby kurwa nie zapeszać. Wiadomo, znaczy, żeby zapeszyć właśnie, Te, te. No, no i mamy sobie jakieś stałe współczynniki. Ja używam 1,55 czyli razy 1,55. Dlaczego 1,55? Bo to jest współczynnik taki, że jak kupisz byle co to tak wyjdzie. W sensie, jeżeli kupisz sobie pierwszy lepszy yy, trochę bardziej opłacalny item, na przykład na małpę czy coś takiego przerzucić, to tak wyjdzie. O to chodzi. W ten oto sposób. No tak jest. No i teraz mamy sobie ten wynik to wychodzi tam 9 zł. 8,99, kurwa chuj wie, 9 zł. Ten współczynnik ogólnie się waha w przedziale od 1,45, to jest jakiś najgorszy, jeżeli ktoś się jakkolwiek stara, do 1,60, według mnie 3. A 1,60 to jest już taki współczynnik, bym powiedział, elitarny. 1,60 to już jest taki, kurwa, wow. Wszystko, co jest ponad 1,60, to już jest w ogóle... Pojebane, tak jakby. No ale to są takie współczynniki. No i chodzi o to, że jeżeli robisz zakupy na flocie, to możesz takie współczynniki osiągnąć. Yy, swoją drogą. Yy, współczynniki bajorderów na flocie są bliższe tak jakby tym górnym granicom. Tam już nawet pod 1.7 czasami podchodzi, tylko wiadomo, że taki bajorder musi wejść. Co w przypadku takiego oto jego mościa który ma pięć kąt, na których ma te skiny, nagle się okazuje, że teraz tak. Zrobił sobie zakupy za 6,80, tak? 6,8. Yy, I teraz tak. Ma sobie te 680 za skrzynkę jedną. I te. Yy, I koniec końców mamy tę cenę z float. No więc tak, bierzemy sobie te cenę z floata i ją dzielimy przez te 6,80. Tak to ma wyglądać. No więc to zrobię w, w aplikacji kalkulator. No i wychodzi nam coś takiego, jak współczynnik między Steamem a Floatem. O to chodzi. Teraz ten współczynnik trzeba porównać z tym współczynnikiem. O to chodzi. No i powiedzmy, że wychodzi z niego. No i to powiedzmy, że dowalimy razy 1,55. Że to razy to robimy w tym momencie. Tak. No i wychodzi nam że 1,55 razy yy, 0,85 to się równa, uwaga, 1,32. Co to oznacza? Że jeżeli ten flip będzie wykonywany bez żadnej straty na podstawie tych liczb, które są tu. Jeżeli, jeżeli on będzie wykonywany bez żadnej straty, to za każdą złotówkę zainwestowaną będziemy mieli z złoty 32. O to chodzi. No to teraz zmieńmy nieco liczby na te bardziej realne, czyli jedyne w sumie, co by trzeba było zmienić, żeby to było takie y, sensowne, no to tutaj by trzeba było wrzucić 7,1, bo to taką y, 7,1 to jest liczba, którą ja opublikowałem wtedy na filmie. No więc de facto dzielimy przez 7,1.

Wychodzi nam 1,26. No. No i teraz jest kwestia następująca. Jeżeli będziemy mieli itemy yy, temy. w ten sposób przerzucone na jakąś stronę zajmującą się tradingiem, to jedynym w sumie co potrzebujemy zrobić, to jest znaleźć itemy, które ogólnie są. Albo tańsze niż na Steamie, albo w dokładnie tej samej cenie na Steamie, albo bardzo minimalnie drożej. I takich itemów jest w chuj ogólnie, na, na przykład małpach i tak dalej. Ich jest po prostu od zajebania. Yy, to są w ogóle kwoty, ja bym powiedział, że mm, oscylujące w granicach między, między 10 a 20 tysięcy dolarów dziennie. Tyle tych skinów plus minus jest takich. Więc jest naprawdę co robić, jeżeli o to chodzi. I jeżeli znajdziecie sobie takie oskina, to w najgorszym przypadku, w najgorszym jak jest, po prostu zapłacicie od tego jeszcze Finastime. Czyli co? 1,26 tak, razy 0,87. Bo takie jest Finastime. I to wyjdzie nam 1,1. Czyli de facto tu, nie wykazując żadnych umiejętności, co akurat wątpię, ja w to wątpię, ja w to jakby nie wierzę, nie? Nie ma we mnie takiej wiary, że tu się, że w tym etapie, który jest tu, ktoś nie wykaże żadnych umiejętności, jeżeli wykazał takie. Ale tutaj, jakby ten, tutaj też nie wykazał za dużych umiejętności, więc to jest taki scenariusz, według mnie, przynajmniej optymalny. No i nagle się okazuje, że jest flip, który w dosyć, według mnie, prosty i taki mało skomplikowany sposób, biorąc średnią, a nie jakieś tam w, w takie najlepsze rzeczy, jakie się tylko i wyłącznie da, doprowadza do tego, że ktoś co może zarobić 10%. Ja powiem tak. Niech se, kurwa, może zarobić nawet 5%, a niech nawet zarobi 2%. To, to jest moja opinia. Jeżeli ktoś może w ciągu jednego tygodnia na jednym zagraniu zarobić 2 albo 3%, to, to jest naprawdę kurwa coś dużego i świetnego. Tak to nazwę. I teraz wejdę w to trochę głębiej i trochę dalej. Powiedzmy, że macie sobie osobę, która umie zrobić tak, żeby zamiast tego było to. Bo to jest, to, to jest cel ogólny. Tak jak. No i macie taką osobę. No i ta osoba, i teraz jest, jeszcze jest druga kwestia. Ona rozumie zastosowanie kapitału. Ona rozumie, że różny kapitał można w różny sposób zastosowywać. I ona wie, że pieniądze na flocie mają nie tylko takie właściwości jak pieniądze w cs tylko mają po prostu właściwości pieniędzy na flocie. Co to oznacza? To znaczy, że za ich pomocą można korzystać z usług, które daje ta platforma. Czyli można robić bargainy i można robić, można wstawiać bajordery. O to chodzi. No i nagle ktoś na przykład mając, nie wiem, 40 czy 50 tysięcy złotych na flocie, zamiast posługiwać się nimi w taki sposób, że na przykład kupuje coś po prostu, to się na przykład nimi posługuje tak jak ja, czyli siedzi jak popierdoleniec i snajpi, kurwa, tej temy, które mają te 10% przebitki, to, to robię ja aktualnie. Po prostu jak poje, siedzę i snajpię. ale ktoś może na przykład stawiać bajordery masowo na itemy. I koniec końców te itemy gdzieś tam będą powoli wchodzić. No to nagle się okazuje, że ten współczynnik tutaj, powiedzmy, że się mieści na 1,63. Tutaj się mieści na 1,63. No i tutaj są te różnice, które się po prostu robią. O to chodzi, że jeżeli ktoś dobrze korzysta, to ugra te 10% więcej. On je ugra po prostu na tym, że kombinuje. Niech ugra 2%, niech ugra 3%. Niech zamiast kupić item za 115 dolarów, kupi go za 111 dolarów. Niech tak zrobi. To jest duża zmiana, koniec końców, w tych współczynnikach. To dużo zmienia na, na samym końcu. Jeżeli ktoś tutaj 4 dolary, tutaj 2 dolary, tutaj coś, tutaj coś, a tu coś kurwa przemiele, a tu coś zrobię, to dużo zmienia. O to chodzi. I teraz tak. Macie sobie co, co, takiego człowieka, który można byłoby powiedzieć, że coś takiego mu się udało stworzyć i coś takiego udało mu się wyflipować. No to teraz kwestia kolejna jest następująca. Jeżeli mamy te, to, co mamy tu, no to teraz fajnie by było, jeżeli mamy te skrzynki, tak, dreamsy, których jest od zajebania aktualnie w jego ekwipunku, no to fajnie by było mm, w jakiś sposób... Korzystać z tych pozytywnych właściwości, które te Dreamsy mają, ale nie pozbywać się tego. Znaczy, jakby może pozbyć się pewnego ryzyka, którymi są obwarowane, ale też korzystać z możliwości, które dają. O, w ten sposób. To by było spoko. No i tu się nagle pojawia to, że jeżeli posiadasz dyspozycję na kapitał, o to chodzi, że masz dyspozycję na kapitał na przykład na Steamie, to możesz użyć tego kapitału jako zabezpieczenie wartości tych skrzynek. Nie sądzę, żeby to było aktualnie absolutnie konieczne, ale możesz to zrobić. Wolno ci wykonać taką transakcję. Co to oznacza? Że sprzedajesz te, te skrzynki, i przez to, że masz pieniądze na odkupienie ich, znowu, to po prostu korzystasz z tego, że każda skrzynka generuje ci, no rzućmy nawet 10%. I po prostu jakby chodzi o to, że za każdą transakcję, którą wykonałeś, każdy flip, który zrobiłeś, odkupujesz tę skrzynkę. Jeżeli się jedna sprzeda na flocie, to odkupujesz ją na Steamie. O to chodzi. No i po prostu koniec końców, to dąży do tego, że dostajesz 1.1 skrzynki za każdą zakupioną i sprzedaną skrzynkę. Bo wiesz, jak to zrobić. Koniec końców. Wiesz, jak do tego dojść. No i teraz jest następujące pytanie. W tym wszystkim. Czy film XDDDD Ja Pierdolę XDDDD to jest film, który, w którym to wszystko powinno zostać powiedziane? To jest moje pytanie. Ja uważam, że nie. I uważam, że bardzo dobrze, że nie zostało. Ba. Nawet uważam, że ten film, który aktualnie robię, nie jest kurwa potrzebny. I to źle, że on powstaje. Bardzo źle, że on powstaje. Bo to niestety, ale daje tylko i wyłącznie możliwości do zrozumienia tego, że coś takiego istnieje. Nawet jeżeli w tym filmie nie ma nic pokazane i nie ma w nim nic wytłumaczone, to jeżeli istnieje jakaś osoba, która go zobaczy, no to de facto ta osoba może przyjść do mnie i mi powiedzieć tak. Kurwa, nie wierzę, że tak jest. Udowodnij, że tak jest. No a ja, żeby udowodnić, że tak jest, no to mi, mi zajmie to, nie wiem, skurwa 10 sekund. Żeby potwierdzić te wszystkie rzeczy. Bo one po prostu są w transakcjach. Więc mogę je pokazać. I tyle. No i co? To na tyle w tym filmie. Yo!